Restaurację wypełniała cicha, luksusowa atmosfera, aż pięciu mężczyzn zamieniło ją w koszmar. Miliarder, C E O, szanowany i nietykalny w oczach opinii publicznej, nagle został otoczony, osądzony i zaatakowany w sposób, którego nie mógł powstrzymać pieniędzmi. Goście zastygli, ochrona zawiodła. I podczas gdy wszyscy patrzyli ze strachem, jedna osoba została celowo zignorowana. Czarnoskóra pokojówka stojąca w tle, uznana za niewidzialną. Nikt nie wiedział, że nosi w sobie ukrytą umiejętność ukształtowaną przez dożywotnią niesprawiedliwość. I w ciągu następnych kilku chwil wszystko się zmieni. Ale co zmusiło ją do wyjścia naprzód? I co to ujawniło na temat rasizmu, którego nikt nie chciał przyznać? Zanim nastała ta noc, życie C E O toczyło się w znajomym rytmie władzy i kontroli. Był miliarderem, który sam sobie wszystko zawdzięczał, znanym z dyscypliny, precyzji i wizerunku starannie wypolerowanego sukcesem. Jego dni mierzyły się w spotkaniach i decyzjach, które poruszały rynkami, nie zaś w chwilach strachu. Tamtego wieczoru wybrał ekskluzywną restaurację, którą często odwiedzał, miejsce, gdzie bogactwo czuło się bezpiecznie, gdzie twarze takie jak jego były szanowane bez pytania. Za kulisami restauracja funkcjonowała dzięki niewidzialnej pracy. Wśród pracowników była czarnoskóra pokojówka, która cicho pracowała tam od lat. Przychodziła wcześnie, wychodziła późno i wtapiała się w tło tak, jak ludzie tego od niej oczekiwali. Goście rzadko ją zauważali. Kierownictwo rzadko znało jej imię. Dla większości była po prostu częścią otoczenia, użyteczna, cicha i pomijana. Jej życie poza tymi murami zostało ukształtowane przez inną rzeczywistość. Długie godziny, ostrożna powściągliwość i ciągła świadomość definiowały jej dni. Nauczyła się wcześnie, że przetrwanie często oznacza więcej obserwować niż mówić, więcej przygotowywać niż reagować. Każda drobna zniewaga, każde pobłażliwe spojrzenie, każde niewypowiedziane założenie nauczyło ją pozostawać czujną w sposób, w jaki inni nigdy nie musieli. Tamtej nocy na początku nic nie wydawało się niezwykłe. Restauracja rozbrzmiewała niskimi głosami i brzękiem szkła. C E O siedział wygodnie, nieświadomy, że jego status wkrótce zostanie podważony. Pokojówka poruszała się po sali, jak zawsze, niezauważona, niosąc ze sobą więcej niż ktokolwiek zdawał sobie sprawę. Pod spokojną powierzchnią luksusu cicho narastało napięcie, czekając na moment, kiedy przywilej zawiedzie, a ktoś, kogo społeczeństwo ignorowało, zostanie zmuszony do znalezienia się w centrum wszystkiego. Zmiana nastąpiła szybko, prawie niezauważalnie na początku. Pięciu mężczyzn weszło razem do restauracji, a ich obecność przecięła spokój jak nagły spadek temperatury. Nie wyglądali na zagubionych, ani nie byli pod wrażeniem otaczającego ich luksusu. Ich oczy skanowały salę z intencją, zatrzymując się zbyt długo na niektórych twarzach. Kiedy zauważyli miliardera C E O, coś się zmieniło. Ich postawa się usztywniła. Ruchy zwolniły.
Założenia były tworzone w czasie rzeczywistym. To, co zaczęło się od cichego osądu, szybko przerodziło się w jawną wrogość. Mężczyźni ustawili się bliżej, naruszając przestrzeń, która kiedyś wydawała się chroniona. Ich wyraz twarzy nosił znajomą mieszankę poczucia uprawnienia i urazy, jakby sama obecność C E O ich obrażała. Nie chodziło już o pieniądze. Chodziło o władzę i o to, kto, ich zdaniem, na nią zasługiwał. Powietrze stało się ciężkie. Inni goście wyczuli zmianę, ale odwracali wzrok, niechętni do zaangażowania się. Ochrona zawahała się, personel zastygł. Zasady, które zwykle chroniły porządek, nagle wydały się kruche. Mężczyźni posuwali się dalej, zachęceni ciszą wokół. C E O, przyzwyczajony do kontroli, zbyt późno zdał sobie sprawę, że wpływy nic nie znaczą. W tej chwili jego sukces nie mógł go osłonić przed nienawiścią napędzaną percepcją i uprzedzeniami. Sytuacja wymknęła się spod kontroli, gdy strach zastąpił rozsądek, a chaos zbliżał się z każdą sekundą. W tle czarnoskóra pokojówka obserwowała rozwój wypadków. Lata bycia ignorowaną wyostrzyły jej świadomość. Zauważyła, jak poruszają się mężczyźni, jak ich pewność siebie rosła, gdy nikt ich nie powstrzymywał. Widziała, jak autorytet zawiódł, gdy był najbardziej potrzebny. To nie było dla niej nieznane terytorium. Widziała już niesprawiedliwość, tylko nigdy z tej perspektywy, nigdy z tak wieloma oczami udającymi, że nie widzą. Gdy napięcie narastało, mężczyźni przekroczyli linię, której nie dało się cofnąć. Przez salę przebiegła fala paniki. Zadrżały talerze. Krzesła zgrzytnęły o podłogę. Luksus, który kiedyś wydawał się nieprzenikniony, teraz wyglądał krucho, niemal teatralnie. Pokojówka poczuła ciężar wyboru przytłaczający ją. Pozostawanie niewidzialną zapewniało jej bezpieczeństwo przez lata. Wyjście naprzód zmieniłoby wszystko. Nadeszły wspomnienia, chwile, kiedy ją niedoceniano, lekceważono, traktowano jak coś mniej niż człowiek. Te doświadczenia jej nie złamały. Przygotowały ją. Podczas gdy inni stali sparaliżowani, ona oceniła sytuację ze spokojną precyzją. Jej oddech zwolnił, skupienie się wyostrzyło. Umiejętności, które była zmuszona rozwijać dla przetrwania, stały się teraz jedyną rzeczą stojącą między katastrofą a kontrolą. Na początku nikt nie zauważył, że się poruszyła. Dlaczego mieliby? Społeczeństwo nauczyło ich tego nie robić. Ale gdy sytuacja zawisła na krawędzi nieodwracalnych szkód, coś się zmieniło. Ignorowana obecność w sali miała stać się niemożliwa do przeoczenia. A gdy w końcu wyszła z cienia, prawda miała zostać ujawniona. Nie tylko o tym, co potrafiła zrobić, ale o tym, jak niebezpiecznie mylili się wszyscy. Niedocenianie jej runęło w momencie, gdy wszystko się zawaliło, przyszło bez ostrzeżenia. Mężczyźni poruszali się zdecydowanie, nie ukrywając już swoich zamiarów. To, co zaczęło się od zastraszania, stało się surową przemocą, podsycane poczuciem uprawnienia i niepohamowaną nienawiścią.
Iluzja bezpieczeństwa restauracji prysła. Bogactwo, status i wypolerowane pozory nie znaczyły już nic. C E O nie był już symbolem władzy. Był tylko kolejnym człowiekiem uwięzionym w chwili, w której okrucieństwo przejęło kontrolę. Strach rozprzestrzeniał się szybciej niż rozsądek. Goście cofali się, niektórzy skamieniali ze szoku, inni wycofywali się w ciszę. Systemy zaprojektowane do ochrony porządku zawiodły całkowicie. Autorytet zawahał się. Odpowiedzialność się rozpuściła. W tej próżni mężczyźni stawali się coraz śmielsi, przekonani, że nikt ich nie powstrzyma. Była to najbrzydsza prawda o rasizmie na widoku, nie tylko u napastników, ale także w zbiorowym paraliżu tych, którzy postanowili nie działać. Wtedy pokojówka podeszła do przodu. Zmiana była natychmiastowa. Sala poczuła to, zanim to zobaczyła. Kobieta, którą wszyscy przeoczyli, stanęła teraz między chaosem a konsekwencjami. W jej ruchach nie było paniki, w jej postawie wahania. Jej spokój przeciął hałas jak ostrze. Lata niedoceniania udoskonaliły jej instynkty. Przetrwanie nauczyło ją kontroli. Niesprawiedliwość wyszkoliła ją, by była gotowa. To, co wydarzyło się potem, oszołomiło wszystkich. Dzięki precyzyjnemu, przemyślanemu działaniu rozbroiła zagrożenie. Nie z wściekłością, ale z mistrzostwem. Każdy ruch obnażał, jak błędne były założenia. To nie było szczęście. To była umiejętność zdobyta przez życie spędzone na nawigowaniu w niebezpieczeństwie, którego inni nie musieli sobie nawet wyobrażać. Mężczyźni tak pewni siebie chwilę wcześniej zostali zredukowani do szoku i niedowierzania. W restauracji zapadła cisza. Oczy, które kiedyś patrzyły na nią, teraz śledziły każdy jej ruch. C E O, wstrząśnięty i zdyszany, uświadomił sobie gorzką ironię chwili. Osoba, którą społeczeństwo uznało za najmniej ważną, stała się jedynym powodem, dla którego wciąż stał. Władza się przesunęła, nie poprzez bogactwo czy autorytet, ale poprzez odporność wykutą w niesprawiedliwości. Gdy porządek powoli wracał, jedna prawda zawisła ciężko w powietrzu. To nie była tylko dramatyczna akcja ratunkowa. To było obnażenie uprzedzeń, samozadowolenia. Tego, jak blisko społeczeństwo zawsze jest katastrofy, gdy decyduje, kto się liczy, a kto nie. I gdy pokojówka tam stała, wreszcie dostrzeżona, pytanie pozostało. Po ujrzeniu tej prawdy, czy ktokolwiek w tej sali kiedykolwiek spojrzy na niewidzialnych w ten sam sposób? Gdy chaos w końcu opadł, w restauracji panowała cisza w sposób, który wydawał się niemal nienaturalny. Mujo, wciąż drżący, ledwie mógł pojąć, co się właśnie wydarzyło. Goście szeptali z niedowierzaniem. Ochrona usiłowała odzyskać kontrolę, ale wszystkie oczy zwróciły się na nią. Czarnoskórą pokojówkę, która do tej chwili była niewidzialna. Po raz pierwszy jej obecność domagała się uznania. Nie szukała pochwał ani uznania. Jej działania mówiły głośniej niż jakiekolwiek brawa.
Najważniejsze było to, że zamieniła strach w bezpieczeństwo, niesprawiedliwość w lekcję, której nie można było zignorować. W następstwie wydarzeń sala niosła w sobie utrzymujące się napięcie. Było to przypomnienie, jak łatwo władza i przywilej mogą oślepiać ludzi na ludzkość innych. C E O, bogaty i wpływowy, nauczył się, że status nie oferuje ochrony przed ślepymi punktami, które społeczeństwo tworzy, gdy odrzuca kogoś z powodu koloru skóry. A pokojówka, od dawna przyzwyczajona do bycia pomijaną, zademonstrowała prawdę, którą wielu odmawiało zobaczenia. Odporność, odwaga i umiejętności nie są dyktowane wyglądem i nikt nie jest mniej wart, ponieważ inni go nie zauważają. To było coś więcej niż pojedynczy incydent. Było to odbicie niezliczonych, niewidocznych walk, które trwają każdego dnia. Lustro dla systemowej nierówności i uprzedzeń, które zbyt często pozostają niezważane. Podniosło to niewygodne pytania. Ile razy ignorujemy ludzi, dzięki którym nasz świat funkcjonuje? Jak często nie doceniamy tych, których społeczeństwo nazywa niewidzialnymi? Gdy odchodziła cicha, ale zdeterminowana, przesłanie było jasne. Odwaga nie zawsze ogłasza się sama, a prawdziwa władza często pochodzi z miejsc, których najmniej się spodziewamy. Świat został zmuszony, choćby na chwilę, spojrzeć na prawdę, którą zwyczajowo ignorował. A teraz pytanie unosi się dla wszystkich obserwujących. Czy kiedykolwiek zobaczymy niewidzialnych, zanim będzie za późno? Czy też będziemy dalej pozwalać, by niesprawiedliwość kwitła w biały dzień?